No, natknąłem się na szczątki, ale z łani, ale już wszystko stare jak świat. To to żuchwa. Idziemy z psem i zabrał mi czaszkę, także dlatego wiem, że to łania. <laughs> Nie będę go ścigał. <laughs> Gdzieś ją może tu wyrzucił. Nie. Nie idzie z nią. Kurde. Myśli, że to jego, a to moje. A, tu ją zostawił. <laughs> To bandzior. Skubana. O, jest czacha. O, chwila, bo się potknąłem jeszcze. A, łanieczka. No nic. Idziemy dalej, troszkę kropi. Trzeba się przejść, jak jest taka możliwość. Mam urlop, więc super. Mogę go wykorzystać troszkę, bo później do remontu w domu muszę wracać przed komunią. Idziemy lasem i kurczę, patrzę, leży czaszka. Myślałem, że może koziołek, a to, a to czaszka, czaszka z bobra. Jaja jak berety. Pierwszy raz takie coś znajduję. Fajne, kurde, szkoda, że nie cała, bo by było fajne znalezisko. Tu widzę jakiś, jest takie bajoro. Tam wcześniej były żeremia, więc kurczę, pewnie stąd ta czacha. Szkoda, że obgryziona, by by była super, kurde, znajdka, szczerze powiedziawszy. Nie mam zrzuta, ale i tak jestem zadowolony, kurczę. Czy tu żeremia? Przed chwilą tą czaszkę podniosłem. Hm. Widać, że tu boberki siedzą. Ciekawe, czy pewnie wilczki zrobiły robotę. Fajny teren, kurde, podoba mi się. Taki bagienny. Są tu dużo tropów, tu jeleni jest. Ciekawe, czy coś się nam uda choćby zobaczyć ciekawego poza tą czachą bobrową, czy nic.
Fajna miejscóweczka zrobiona przez bobry. Kurde, mega. Spróbuję wam tu przejść, pokazać od tej strony i od drugiej. Widzę, że no, tu już jest dół, a tu jest cała ta góra. Tam są żeremia w górze. Jeśli się tam dostanę jakoś. O, jestem tu.
No tu dziura, byś wpadł, to byś kurwa po ten.
Tak.
Dobrze, tam.
Tam żeremia. Z góry bardziej było widać. Tu jest o chałupa. No widzę też jakieś chyba wejście. No fajnie tu.
Ładnie.
Byczki. Byczki. Popatrz, jaki byk. Tutaj.
No jeszcze poroślo to
On ma chyba już nowe, Łukasz.
Tak, żeby mi się wydaje, że stare.
Tak, popatrz się, popatrz się.
A, nowe, no. No, już no. Dobra, byczusie. A.
Byczki udało się nam zobaczyć. Czy były jelenie? Sarenka. No, tu coś zginęło. Jakaś, jakaś sarenka pewnie, bo nawet jednej kostki nie widzę. Sama sierść.
Już widziałem chyba lisków z sześć albo pięć. I w końcu pierwszy, który się udaje nagrać. Sezon kleszczowy uważam też za otwarty. Już jednego ściągnąłem wbitego z nogi. Ciekawe, ile będę miał, jak dojdę do domu. Mhm. Skubany.